Dzisiaj już to nie wygląda tak apetycznie jak wczoraj. Zostało kilka papryk, więc odgrzewamy. Zostało trochę zupy krem, no i sos pomidorowy do papryki. Czy tym razem w końcu uda mi się zmieścić nas do jednej walizki? Nie wiem. Jeszcze w deszczu, ale Wam pokażę. Patrzcie, będziemy mieć swoje truskawki. Trochę niektóre zmarzły, widać, ale i tak coś, i tak coś z tego będzie.